Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: Zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: Gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: Jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: Zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: Czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zawierzał im samego siebie, bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co jest w człowieku. Oto słowo Pańskie.
Drodzy siostry i bracia, Wielki Post to jest taki czas, w którym liturgia prowadzi nas w takich dwóch kierunkach, w takich dwóch ważnych nurtach. Pierwszy z tych nurtów to jest nawrócenie, bo za każdym razem, kiedy tutaj przychodzimy w Wielkim Poście, to Słowo Boże, które tu słyszymy, chce nas wstrząsnąć, żebyśmy się nawrócili. A drugi kierunek, który na początku jeszcze jest taki delikatny i nieśmiały i będzie się coraz bardziej wysuwał na prowadzenie, to jest męka pańska. W Wielkim Poście mamy nabożeństwa pasyjne, a w liturgii mszy świętej mamy co jakiś czas takie delikatne sygnały, a od piątej niedzieli Wielkiego Postu te sygnały będą już mocne.
I kiedy dzisiaj czytamy Słowo Boże, to możemy zobaczyć, że obydwa te nurty są w nim obecne. Dlatego chciałbym, żebyśmy na początku zajrzeli do pierwszego czytania, w którym Pan Bóg przypomina nam swój dekalog. Dziesięć słów, które wypowiedział do człowieka, żeby je, żeby ukierunkować jego życie. Ten dekalog, który dzisiaj czytamy, jest takim przypomnieniem, że jeśli się, się chcemy nawrócić na odpowiednią drogę, to ta droga jest pięknie przez te dziesięć słów wyznaczona. Ktoś kiedyś tak ciekawie powiedział, że gdybyśmy chcieli zablokować miasto, całe jakieś miasto, to najprościej zrobić to w ten sposób, żebyśmy włączyli wszędzie na skrzyżowaniach zielone światła. Dlatego, że po chwili wszyscy się poczaskamy i wszystko będzie stało. Oczywiście, kiedy uczestniczymy w ruchu ulicznym, to nie lubimy czerwonego światła, ale wiemy, że co jakiś czas jest ono potrzebne, bo inaczej źle na tym wyjdziemy wszyscy. I podobnie jest z przykazaniami, że przykazania nie są łatwe, że czasami stawiają nam wyzwania i czasami coś nam nie wychodzi, ale one są jak te światła. Nie mogą być cały czas zielone, bo inaczej się poczaskamy. Kiedy słuchamy tych przykazań, tych dziesięciu przykazań, to możemy tak sobie pomyśleć, że one nie są takie łatwe, że pewnie każdy z nas z czymś z tych przykazań ma jakiś problem, który gdzieś tam się w życiu objawia. Ale niektórzy mówią, że tak naprawdę te dziesięć przykazań stanowi czy zawiera pewne piękne obietnice na przyszłość. To znaczy obietnice na przyszłość wieczną po naszej śmierci. Że Pan Bóg ma takie plany wobec nas, gdzie w pełni będzie się wówczas realizować to, co dzisiaj słyszymy w pierwszym czytaniu. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Nie będziesz wzywał imienia mego nadaremne. Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił kłamstwa, nie będziesz pożądał. Nie będziesz. Moi drodzy, Pan Bóg nas chce prowadzić przez życie i przeprowadzić przez granice śmierci do takiej krainy, gdzie nie będziemy. Nie będziemy mieli nic wspólnego z tym złem. Ale póki co, to zło nas jeszcze nie raz doświadcza. I dlatego, kiedy dzisiaj słuchamy tego słowa o przykazaniach, może dobrze, kiedy będziemy się modlić, nie wiem, dzisiaj wieczorem albo w jakimś innym momencie, żeby wziąć ze sobą na modlitwę to przykazanie, które szczególnie sprawia mi problem, z którym sobie nie radzę. I w takiej szczerej, bezpośredniej rozmowie z Bogiem powierzyć Mu swoją bezradność Panie, to jestem ja. Ja bym chciał te przykazanie spełniać, to przykazanie spełniać, ale nie zawsze mi wychodzi. Więc proszę Ciebie, żebyś mnie napełnił swoją łaską i bezpiecznie prowadził przez tę ziemię do krainy, gdzie już nie będę. Nie będę miał nic wspólnego z tym, co jest złe. I to jest pierwsze czytanie, które daje nam jakiś kolejny w życiu bodziec do nawrócenia. A kiedy zajrzymy do Ewangelii, to tam mamy inną historię, ale także przepięknie wpisującą się w ten czas Wielkiego Postu. Otóż dzisiaj spotykamy Pana Jezusa w świątyni. Pan Jezus robi tam porządki, ale nie za pomocą szczotek, mopów, mioteł, tylko za pomocą bicza. Dlaczego za pomocą bicza? Dlatego, że on nie robi porządku na dziedzińcu świątynnym, ale chce zrobić porządek, zrobić porządek w sercach. Chce wstrząsnąć sercami ludzi, którzy tam są. Ale tak naprawdę ten bicz w tę trzecią niedzielę Wielkiego Postu ma w jakiś sposób wstrząsnąć też nas. Świątynia była w Izraelu najważniejszym miejscem. Najważniejszym miejscem dla pobożnego Żyda w całej, w całym świecie. Około tego czasu, kiedy Pan Jezus na, tę, na, na dziedziniec świątynny, świątynny wchodzi, ta świątynia była cały czas w rozbudowie. Dlaczego? Dlatego, że kilkadziesiąt lat wcześniej król Herod Wielki, ten sam, którego dobrze znamy choćby z rzezi niewiniątek w Betlejem, kiedy Pan Jezus się rodzi, to on rozpoczął odbudowę, przebudowę tego świętego miejsca w taki sposób, żeby nie miała sobie równej na świecie. W tym momencie, o którym dzisiaj mówi nam Ewangelia, ta świątynia nie była jeszcze wykończona, ponieważ brakowało jeszcze zewnętrznych murów, ale nawet na tym etapie budziła już wielki podziw. Najważniejszym miejscem w całej świątyni było tak zwane Święte Świętych, czyli stosunkowo niewielkie, centralne położe, położone, centralnie położone pomieszczenie, taki mały pokoik, do którego mógł wchodzić tylko najwyższy kapłan i to jedynie raz w roku. Do szóstego wieku przed Chrystusem w tym pokoiku znajdowała się Arka Przymierza. Później jednak to pomieszczenie było już całkowicie puste. Zaświadcza o tym choćby rzymski wódz Pompejusz, który jakieś niespełna dziewięćdziesiąt lat przed historią, o której słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, wkroczył do Jerozolimy, zdobył ją siłą i wtargnął do Świętego Świętych. Ten pokój był pusty, ale jednak Żydzi byli przekonani, że mieszka tam Szekina.
To znaczy po hebrajsku obecność Boża. Że ten pokój tak naprawdę nie jest pusty, bo mieszka tam Bóg. I właśnie w przyległościach tego pokoju, na dziedzińcach tego świętego miejsca bardzo wiele się dzieje. Pojawia się, pojawia się tam mnóstwo ludzi, którzy mają tam jakieś swoje interesy. Pojawiają się bankierzy. Dlaczego? Dlatego, że naokoło były kantory. Pracownicy tych kantorów czy tych urzędów takich bankowych kasowali podatek na świątynię, do którego zobowiązany był każdy mężczyzna po ukończeniu dwudziestego roku życia. Wynosił on pół sykla w skali roku. Ale nie można było płacić takimi zwykłymi monetami, które ludzie używali w Imperium Rzymskim czy w świecie greckim, ponieważ te monety zawierały podobizny cesarza czy innego władcy. I dlatego trzeba było je wymienić przed złożeniem tej ofiary na monetę staroizraelską albo syryjską. I po to były te kantory. Ale bankierzy mieli takie przeliczniki, że bardzo dobrze na tych operacjach wychodzili. I tak naprawdę Pan Bóg za bardzo w tym wszystkim chyba się nie liczył, tylko to, co materialne. Poza tym byli tam sprzedawcy zwierząt, wołów, baranków, gołębi. Powód też był niby bardzo pobożny, bo te zwierzęta były potrzebne ludziom do złożenia w ofierze. Ale jednak Pan Jezus jest wobec tych ludzi bardzo bezwzględny. Dlaczego? Dlatego, że On zna ich serca i wie, że te serca przykleiły się do materii, przykleiły się do tego, co doczesne, a nie myślą o Ojcu Niebieskim, którego święta obecność przebywa tuż za ścianą, który w tym wyjątkowym miejscu jest szczególnie obecny. I dlatego w ruch idzie jego święty bicz. Ten bicz chciałby dzisiaj także każdego z nas odkleić choć na chwilę od doczesności i porwać nasze serca ku Jego i naszemu Ojcu, który jest tutaj, bo w tej świątyni także przebywa Jego szekina, Jego święta obecność. Ta dzisiejsza Ewangelia ma być też takim pewnym znakiem, który naszą uwagę ma zwrócić w tym drugim wielkopostnym kierunku, czyli w stronę męki pańskiej. W naszym życiu też jest tak troszeczkę, że w różnych momentach Dostajemy takie sygnały od Boga, że kiedyś stąd odejdziemy. Czasami są to takie drobne sygnały. No na przykład ktoś patrzy w lustro i widzi pierwszy siwy włos. Ktoś popatrzy i mówi, o, kolejna zmarszczka. Ktoś wchodzi po schodach i mówi, mam zadyszkę. Potem przychodzą różne choroby. Każda z nich jest sygnałem, który mówi, że kiedyś stąd odejdziemy. I im dłużej na tym świecie żyjemy, tym więcej takich sygnałów otrzymujemy, że nie będziemy tu wiecznie, ale że odejdziemy. I liturgia też zawiera takie delikatne sygnały w ciągu Wielkiego Postu, które będą się zagęszczać, które będą mówić nam o odejściu Pana, o Jego śmierci. I właśnie jeden z tych sygnałów jest dzisiaj, kiedy Pan Jezus mówi o zburzeniu świątyni. Mówi o zburzeniu świątyni, ale tak naprawdę myśli o zburzeniu Jego ciała. Cała ta dzisiejsza Ewangelia jest takim słowem Jezusa, który chciałby powiedzieć swoim rozmówcom: widzicie tę świątynię? Herod i jego następcy tyle lat ją budują. Wyobraźcie sobie, że ta świątynia będzie zniszczona. I rzeczywiście czterdzieści lat później będzie zniszczona. Czy nie byłoby cudem odbudowanie tej świątyni w ciągu trzech dni? Byłoby. A ja dokonam tego znaku, bo wy zniszczycie moje ciało, które jest prawdziwą świątynią, a ja wskrzeszę je trzeciego dnia. Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia ma też ukierować, ukierunkować nas ku temu, do czego dążymy całym Wielkim Postem. Ku Panu, który przechodzi ku niebu z tej ziemi, ale który w ten sposób równocześnie otwiera tę samą drogę każdemu z nas. I kiedy będziemy patrzeć w lustro i rano przy porannej toalecie, będziemy w naszym życiu dostrzegać wiele jeszcze takich znaków, przez które Pan Bóg nam przypomni, że stąd kiedyś odejdziemy. To nie musimy się lękać, bo wiemy, że ten, który potrafił odbudować świątynię swojego ciała, potrafi odbudować też i podnieść z prochu każdego z nas. I niech ta nadzieja dzisiaj będzie dla nas takim niedzielnym prezentem od Jezusa, którego święta obecność przenika to miejsce.